Dzień dobry lub dobry wieczór. Droga i drogi Wodniku, Bliźnięta i Wagusiu. Droga lub drogi Wagusiu oczywiście. Przed chwileczką robiłam czytanie dla urodzinowego koziorożca, bo jeszcze przez parę dni koziorożec ma urodzinki. Serdecznie ściskam wodniki, bo już od niedzieli będziecie w swoim okresie urodzinowym. Czytanie na roboczo nazwałam styczniowa weekendówka, już tak zostało. To może być czytanie na każdy weekend, kiedy tutaj traficie. Albo na przykład na najbliższy weekend. To co, zaczynamy? Wodnik. Wodnik. Wyciągniemy dwie karty, a potem może jeszcze wskazówkę. Wodnik, co tam dla Ciebie na weekend, wodniku? Jakaś wskazówka, rada, przestroga, co tam dla Ciebie? O, wiecie co, ja się tam na planetach za bardzo nie znam, na tych wszystkich ruchach na niebie, ale słyszałam, że Pluton bodajże wchodzi w znak bliźniąt i jakoś to ma być szczęśliwe również dla wodnika, więc tutaj mamy słoneczko, które wodniczkowi zaświeci. Mam nadzieję, że w tych dziedzinach życia, kiedy wodnik sobie tego będzie życzył, w tych, w których jest to po prostu potrzebne. Mamy tutaj, chociaż ja w tej karcie widzę na przykład, że wodnik może być taki szczęśliwy, że na przykład się zacznie przejadać z tego szczęścia albo za dużo jeść. Nie jeść za dużo, proszę. A poza tym to jest karta no, takiego optimum, takiej obfitości. Super. Druga karta dla wodnika. Ciekawe. Szóstka monet. Szóstka monet mówi wodniczku o tym, że jeśli jesteś lub też będziesz w jakiejś relacji, to jeśli ty masz mniej pieniędzy od kogoś, to zadbaj o to, żeby ta osoba traktowała cię na równi, o ile to jest możliwe. A jeśli ty będziesz mieć więcej, to pamiętaj, że to nie jest jedyny wyznacznik, chociaż wiadomo, że pieniądze światem rządzą, żeby traktować ludzi dokładnie tak, jak sam chciałbyś lub chciałabyś być traktowana. Ewentualnie wodnik się angażuje w jakąś pracę charytatywną, może w ten weekend. No i jeszcze jedną wskazóweczkę sobie dziabniemy. No więc ta praca charytatywna, po coś to powiedziałam, bo dawno tej karty nie było. W dziewiątce kielichów wodnik ma się podzielić tym, co ma. Wodnik ma uważać na egoizm, wodnik ma no, starać się taką kształtować postawę altruistyczną w sobie. Jeśli wodniku taki jesteś, to wybacz, no taka mi karta wyszła, może to z tobą nie rezonuje, ale masz się starać dzielić z innymi. To tu dokładam. I może jak się ten wodnik będzie dzielił z innymi, to to słoneczko mu we wszystkich sprawach zaświeci. Ha, kto wie. Dzięki wodniki.
Dzisiaj wychodzą karty, których dawno nie widziałam. Ciekawe. To teraz bliźniaki, bliźnięta, dziewczyno, bliźnięto, chłopaku, bliźnięto. Co ten dla Ciebie na ten weekend nadchodzący piękny, styczniowy lub też kolejny styczniowy, albo w ogóle na weekend. W zależności od tego, kiedy tutaj do mnie zajrzysz na kanał. Pierwsza karta. Cesarzowa. No tutaj bliźnięta ewidentnie wchodzą w jakiś dobry dla siebie czas. Przed chwileczką na czytaniu dla wodnika, który za parę dni już będzie urodzinowy, będzie w swoim okresie urodzinowym, powiedziałam, że Pluton bodajże wchodzi do Twojego znaku. Jak ktoś się tak, wiecie, z Was bardziej w tych planetach wyznaje, możecie sprostować w komentarzu, nie mam nic przeciw. I w cesarzowej mamy tutaj pełen rozkwit. Akurat to jest rozkwit kobiecości. Może masz jakąś silną osobę w swoim otoczeniu. Jeśli jesteś kobietą, to może być Twoja energia. Tu mamy rozkwit pełni lata. Mamy bardzo młodą osobę, która jest już cesarzową i ma tu dwójkę dzieci na kolanach. To jest jedna z kart, taka bym powiedziała, trudniejsza do interpretacji, bo prawdę powiedziawszy nigdy nie słyszałam niczego więcej o tych dzieciach na jej kolanach. Może macie jakieś pomysły? Nie wiem, co by to mogło znaczyć. Może po prostu miłość matczyną? Może rodzicielstwo dla niektórych? Takie rodzicielstwo mądre, bo to jest młoda osoba, ale ona już zdobyła tytuł cesarzowej, już ma jakąś pełnię wpływu władzy i wygląda na bardzo mądrą kobietę i bardzo taką mocarną. Ok, rozgadałam się. Druga karta dla bliźniąt. Huh. Dobra, bliźnięta w piątce kijów, czyli buław. Mają się nie kłócić o byle co. Mają nie szukać zaczepki, jeśli macie swoją osobę, bo to nikomu do niczego nie jest potrzebne. I to jest takie kłócenie się, tak jak w tym, pamiętacie, takim bardzo młodzi to nie pamiętają, może od rodziców, może z telewizji, jak kiedyś jeszcze oglądali, Kargul i Pawlak. To jest takie kłócenie się, czyje jest u płota, czyli takie dla zasady, moje jest mojsze. O, ktoś powie, moje jest ważniejsze tylko dlatego, przyznaj mi rację, nawet jak się ze mną nie zgadzasz. Uważajcie na tego typu, nie wiem, może się z nudów bliźnięta będą w weekend kłócić, nie wnikam. I trzecia karta, zobaczcie, wow, król monet. Nie wiem dlaczego pomyślałam o tym jako para, chociaż pewnie nie są parą. Może nie są parą, a wkrótce będą. Jeśli jesteś facetem bliźniakiem, to może silnej kobiety ci trzeba. Jeśli jesteś kobietą bliźniakiem, to może dopełnisz się jakimś silnym człowiekiem ze znaków ziemskich z kolei. To jest byk, to jest panna lub koziorożec, albo niekoniecznie, albo osoba wysoko, że tak powiem, na wysoko eksponowanym stanowisku lub która już coś w życiu zawodowo zdziałała, że się tak wyrażę, i z tego jakiś pieniądz większy dla tej osoby jest. Może być na przykład to prywatny przedsiębiorca albo jakiś wspólny biznes.
Może jakieś bliźnięta będą ze swoją osobą robić biznesy i jednocześnie być w związku? Taka mi myśl przyszła. Nie wiem czemu. A to czytanie weekendowe miało być, nie? No ale pomyślałam, więc się dzielę. Dzięki bliźnięta. I kto nam został? Wagusia. Dziewczyna waga, chłopak waga, co tam dla Ciebie? Pierwsza karta. Oho, dzisiaj trzeci raz z jakiegoś powodu, a wiecie, tasuję te karty. Dziesiątka buław to jest najwyższa liczba buław. Więcej już nie da się udźwignąć. Ktoś ma serdecznie czegoś dość jakiejś sytuacji, czy w związku, czy w pracy, raczej to jest jakieś wypalenie zawodowe. Może wskazówka, żeby unikać takiej sytuacji, że ktoś jest tak przeciążony obowiązkami, że na przykład się nie potrafi już cieszyć z tego, że albo ma za mały pieniądz, albo nawet jak ma pieniądz, to się już nie cieszy, że ma ten pieniądz, bo ma za dużo pracy. Więc waga ma się zastanowić, czy to nie jest tego typu sytuacja, lub też jakaś waga, lub jakiś waga myśli o zmianie pracy, bo w tej pracy może być toksycznie, może być właśnie nerwowo, a gdzie nie jest pytanie, w jakiej pracy. No ciekawe. I może w weekend waga ma takie przemyślenia. Druga karta. O. Ja bym powiedziała, że może to być ta sama waga, która ma tę dziesiątkę buław, bo to nie jest wasza energia, bo to jest energia wody. Zobaczcie, w Królu Kielichów jest bardzo dużo emocji. To jest najwyższa karta w kielichach, w figurach. I ten król to byłaby osoba spod znaku byka, przepraszam, spod znaku raka, rybek albo skorpiona przyjazna, lub też wasze emocje. I tych emocji jest zdecydowanie za dużo w weekend. Możecie być tacy albo przewrażliwieni, albo odreagowywać jakieś stresory z pracy. Możecie po prostu sobie potrzebować popłakać, a może się powzruszać na jakimś filmie, dać ujście swoim emocjom. To nie muszą być złe emocje, to nie muszą być trudne emocje, może być ich po prostu za dużo jak na Was. No i jeszcze jedną, może coś nam tu jeszcze wyjdzie. Wow! Piękna karta Asa Kielichów. Jeśli jakaś wagusia to ma, to po prostu jest pokazany wasz stan waszego małżeństwa. Może być oczekiwanie na dziecko, może być przypływ emocji w małżeństwie. Mamy tutaj takie wodospady wody, kropelki piękne. Może być wzrost w ogóle znowu takiego połączenia duchowego między osobami w relacji, albo może być szukanie takiej relacji, która może na przykład, no, że myślisz, że chcesz takiej relacji, która będzie bardzo poważna, która będzie oparta na wzajemnym szacunku i na właśnie takiej, że się nawzajem lubimy i że coś nas łączy więcej na poziomie ducha niż tylko nasze piękne ciała. Okej, no to co? Drogi wodniku, bliźniaku, Droga, Wago, drogi Wago, trzymajcie się ciepło, życzę Wam cudownego weekendu. W przyszłym tygodniu prawdopodobnie tygodniówka z okazji pełni księżyca, więc pewnie warto zrobić czytania. A tymczasem ściskam, pozdrawiam, bawcie się dobrze, odpoczywajcie, czego tam potrzebujecie, pa!